Cześć! Witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie, duelowcy. Ja jestem Kilgor, to kolejny odcinek z gry Game Dev Tycoon. Dokładnie tak, kontynuujemy sobie naszą serię. No i rzućmy okiem, co tam ostatnio udało nam się stworzyć. A mianowicie wydaliśmy grę LOL. Była to gra fantasy RPG. Jej średnia punktowa wynosi 9,75, czyli można by powiedzieć, że to jest hit. Hit hitów, co nie? Okej, wcześniej stworzyliśmy sobie powrót smoka, czyli takiego gniotka, również na Gemlinga. Przygody Kuribo, fantasy przygodowa. O, tutaj już mieliśmy ośmiopunktowe z tego co widzę, czyli to już była dobra gra, nie? Historia królestwa, strategia, 7 punkciorów. No dobra, okej. Okej. Z tego co widzę, to trzeba by było wysłać chłopaków już na urlopy, bo się zaczynają, prawda, męczyć. Chociaż nie mogę wszystkich wysłać. No dobrze. W takim bądź razie trzaśniemy sobie zleconko. Myślę, że takie na sam początek prościutkie. Fajnie. Dali radę. Więc to jest duży plus. No to jedziemy z kolejnym. 18 punktów, 4 tygodnie. Nie jestem pewien, czy damy radę, ale z tego co widzę, to idzie ładnie. Wiadomości. Za 2 miesiące konsola Vena Gear zostanie wycofana ze sprzedaży. No trochę boli. Trochę boli, ale my chyba nie mamy nawet licencji na niej wykupioną, więc wiecie, niech się dzieje, co tam się ma dziać, nie? Kolejne zlecenia. Trzaskamy jak możemy. Konwent gier. Za 4 tygodnie odbędzie się duży konwent gier komputerowych. Chcesz w nim uczestniczyć? No niby nas stać. Mamy 17 milionów. To co, jakieś średnie stoisko pacniemy? A zróbmy tak. Zróbmy sobie średnie stoisko. Oj, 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 tutaj ile tych powiadomień. Kontakt zrealizowany, tutaj gra wycofana ze sprzedaży. Czyli przydałoby się już trzaskać kolejną gierkę, nie?
No i dobra, znajdźmy sobie wydawcę. Dowolny temat casualowa. Minimalny wynik to 6. Wiecie co? Spróbujmy zbadać jakiś nowy temat. Co my tutaj możemy zbadać? Ewolucję możemy zbadać. Chociaż wiecie co? Ewolucja casualowa. No jakoś nie widzę tego, ale polowanie casualowe już jak najbardziej. Spróbujmy zrobić sobie właśnie przez wydawcę. Zaakceptuj kontrakt. Gra średnia. Będzie ona skierowana do wszystkich. Tematem będzie polowanie. No i oczywiście na naszym Red EU V2. A nazwiemy tą gierkę Zastrzel Jadena. Dobra, mniejsza z tym. Jadena chyba powinienem napisać, ale to wiecie. Don't care, nie? Zastrzel Jadena. Albo wiecie, jak napiszemy? Jadena. O, typowo po polsku. Witamy w Polsce, co nie? Okej, to będzie gra do wszystkich. Polowanie Casual Game Link Red AV2. Okej, zaczynamy. Grafika 3DV1. I jedziemy. Dawać, chłopaki. Bardzo, bardzo fajnie. No i teraz muszę wam powiedzieć... Ojej, co to się stało? Ho, ho, się wszystko popsuło. Poczekajcie chwilę, zaraz to naprawię. <laughs> Profesjonalne youtubery, no. Patrzcie. Ciach, ciach. Tutaj dociągamy, wszystko działa, jak działać powinno, nie? No dobrze, w grze casualowej myślę, że postawimy typowo na rozgrywkę. Tak, nic innego nas tutaj nie będzie interesowało. Trzaśniemy sobie rozgryweczkę. Konwent gier, czyli trochę nam, prawda, zahajpuje naszą gierkę Zastrzel Jadena. Niech wszyscy czekają, niech się cieszą. Jak widzimy, tutaj jeszcze jest LOL, nie? To nam gierka wyszła. 96 tysięcy osób odwiedziło nasze stoisko.
No to już jest spora liczba, nie? O, Venagir nie jest już dostępna, czyli została wycofana ze sprzedaży. No, powiem wam, podoba mi się. Podoba mi się to. I teraz dialogi nie są w ogóle ważne. Sztuczna inteligencja. Z tego, co mówi mi podpowiedź, również nie jest ważna, nie? Postawmy sobie więc na projekt poziomów. W ten oto sposób. Lepsze dialogi. Po co to komu w grze casualowej? Panie. Panie. Z lepszymi dialogami to nie tutaj, co nie? Tu ten hypik mi się podoba. Rozgłos 45 już. Nie, 44. No okej. Projekt świata mało istotny, grafika jak najbardziej i myślę, że dźwięk. Otwarty świat w grze casualowej. Po co to komu, panie? Mhm. Dobra. Niech będzie w ten oto sposób, okej. Twórzcie, twórzcie, mordeczki. No to może być, kurcze, hicior. To może być hicior. Liczę na to. Wiecie co? Myślę, że dowalimy sobie jakieś tam czasopisma i dema, nie? Na tym zakończymy dawanie rozgłosu. Tu jakiś jeszcze jeden punkcior dorzucony, no i bardzo fajnie. Ciach, nowy rekord, jeżeli chodzi o design. Mega sprawa. Cyk, cyk, cyk. Tutaj jakieś kolejne poziomy. Oby nie podwyżka dla pracowników, co nie? <laughs> Wiecie, o co chodzi. Okej. W takim bądź razie zbadaj mi coś. Zbadaj mi dźwięki stereofoniczne, ziomeczku. Zaś ty... Nie, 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 szkolenie. Chcę, żebyś mi też coś zbadał, nie? Nieliniowa fabuła, tryb dla wielu graczy. Zbadaj ten edytor poziomów. Ty stworzysz mi raport o grze Zastrzel Jadena. No i mamy pierwsze recenzje. Trzymajmy kciuki. Dobra gra. No hitem nie będzie. Siódemeczka.
No, będzie miała średnią 7, czy nie będzie miała? Nie, 6,75. Ale mimo wszystko spełniliśmy oczekiwania wydawcy. I to się liczy, co nie? Gierka była też nahypowana, więc ona troszkę zarobi. Hajsiwa. Spełnia nasze oczekiwania. Super akcja. Sprawdźmy raport. Polowanie casualowa to dobre połączenie. Dialogi w tego typu grze to mało ważny czynnik i grafika w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. No i bardzo fajnie. Póki ty sobie tam siedzisz na urlopie, mordeczko, to myślę, że sobie trzaśniemy jakieś zleconko. Wiecie, żeby chłopaki nie siedzieli i nic nie robili. To zawsze takie delikatne zlecenie jest jak najbardziej na propsie. Kontrakt zrealizowany, cieszy mnie to. Nasz pracownik już wrócił, a więc myślę, że teraz zajmiemy się badaniem nowych tematów. A mianowicie, ty zbadaj ewolucję, ty, mordeczko, również zbadaj nowy temat, romans. Ciach. Zostało nam 17 punktów. Wiecie co? Zbadaj ten tryb dla wielu graczy. No ty już nie za bardzo masz co robić. Grupa, która najwięcej gra, dorośli. Szefie, w naszym biurze jest za gorąco, co wpływa na naszą pracę. Trochę poszukałem i znalazłem klimatyzator, który by nam odpowiadał. Kosztuje 90 tysięcy. Oczywiście, stać nas. Bez problemu, montujcie sobie, chłopaki, klimatyzator. No. Szukamy kolejnego wydawcy. Znajdź wydawcę. Detektyw strategia. I minimalny wynik 8. No nie wydaje mi się, żeby detektyw był dobrym połączeniem ze strategią. Dlatego jedziemy dalej. Romans akcja. No to ci ziomeczek, ale ja nie chcę kupować licencji, co nie? Zbrodnia RPG. Minimalny wynik 6. No zobaczymy. Budownictwo przygodowa.
Mech. Zbrodnia RPG. No może tą zbrodnię zróbmy. Spróbujmy, spróbujmy. Bo na tego Gamelinga pasują gry RPG, nie? Red AV2. Grupa, która najwięcej gra dorośli. No to stwórzmy tą zbrodnię dla dorosłych, co nie? Może zdążymy. Zabić. Zabić, zabić. Kurczę. Czekajcie, niech ja sobie tak na szybko wymyślę, kogo można by tam zabić, nie? Zabić golema, o, niech będzie. Cyk, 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 tutaj wszystko jest. Dalej grafika V1, oczywiście 3D. No i próbujemy coś tutaj, prawda, spleść. Rozgrywka. Rozgrywka niech będzie na takim poziomie. Opowieść i zadania tutaj musi, prawda, figurować. Liniowa fabuła, proste T, rozgrywka samouczek w grze, większa satysfakcja. Wszystko elegancko. No dobra, okej. Zróbmy to. W ten oto sposób. Nie drap się po głowie, gościu. Nie wolno tak robić. Hej, z tej strony Roland Kin Smash. Podobno pracujecie nad nową grą. Co byś powiedział na wywiad? Zgadzam się. Zrobić szum wokół gry, czy być skromnym? Powiem wam, pokora przede wszystkim. Bądźmy skromni. Nie wolno, można by rzec, wiecie, rzucać słów na wiatr, bo po co to komu? Ciach. Projekt poziomów zrobimy tak, myślę, dodamy do tego lepsze dialogi. No i chyba powoli przydałoby się zmienić silnik, co nie? Tak właśnie sobie teraz pomyślałem. No ale jeszcze tą gierkę trzaśniemy na tym, nie? No nie wiem, czy to jest dobre połączenie zbrodnia RPG, a robiąc szum wokół gry moglibyśmy wpłynąć później na sprzedaż, co nie? Projekt świata na maksa, grafika tak, dźwięk nie jest ważny.
Dźwięki monofoniczne, otwarty świat. Okej. Spoko. Zestrzel Jadena zostało wycofane ze sprzedaży. Zobaczmy więc, ile dla nas zarobiła. No, 2 miliony. Ładnie, ładnie, ładnie. Ciach, ciach, trzaskajmy te punkciory. Dawać, dawać, chłopaki. Rozgłosik elegancki. Nintendo zapowiedziało dzisiaj premierę konsoli nowej generacji TES 64. No nas to jakoś na razie nie interesuje za dużo. Aha. My na razie czaskamy gierki na Gamelingi. Mhm. Czyżby to był nowy rekord w design? Bardzo możliwe. Fajnie, elegancko, patrzcie, jak dorzucają. 60. Wiecie co? Duże stoisko, zahajpujmy tą gierkę. Czekamy sobie na konwencik. W międzyczasie rzucimy jakieś tam czasopisma i dema. Ojej, ojej, ale mi hajpik spada. Szybciej z tym konwentem. Idź na urlop. Ty również. Halo, proszę konwent. Szybko. <laughs> Super. Mamy duże stoisko. Zobaczymy, czy to jakoś na nas wpłynie, co nie? Kilgor Corporation, zabić golema. Ilu ludzi? Ho! No i to jest liczba. Ale się zahajpowała giera. Super akcja. Dobra, zakończamy. Ciach, nowy rekord, jeżeli chodzi o design. Kolejny poziom grafika. No i kolejny poziom nasz pracownik osiągnął. Spoko sprawa. Dla wypisanych poniżej pracowników dostępne są specjalistyczne szkolenia. Zobaczmy to szkolenie. Przyspieszenie. Potrzebne 500D albo 500T. Aha. Wiecie co? Zacznijmy więc po prostu ulepszać. Myślę, że to będzie spoko sprawa. Rozpocznij szkolenie. Są pierwsze recenzje. I jak to wygląda? Miejscami dobra. No, nie zapowiadam jej jakiegoś dużego sukcesu, ale miejmy nadzieję, że spełni ona, prawda, Wymagania naszego producenta czy wydawcy, o może w ten sposób. Idź, mordeczko. Nie, ty nie pójdziesz na szkolenie, ty stworzysz po prostu tutaj nam... Co nam? Raport, ale się zakręciłem. Lowood Production. Gra spełniła nasze oczekiwania. No i super. No i super, jak spełniła, to się bardzo cieszę. Wygląda na to, że rynek się unormował, ale my jeszcze się chyba w ten trend wbiliśmy, nie? No i super. Początkowa sprzedaż gry Zabić Golema okazała się niższa niż oczekiwano. Huh. Ale GameLink nie jest popularny u grupy docelowej. Ajajaj, masakra. No trudno. Najważniejsze, że nie płaciliśmy kary, jeżeli chodzi o wydawcę, nie? Dobra, dobra, dobra. Czyli co? Znajdźmy kolejnego, myślę, wydawcę. Strategia, dowolny temat na dowolną grę, ale ocenę chcę mieć wysoką. Ale myślę, żebyśmy dali radę. Zaakceptujmy to. Zaakceptujmy to sobie. Wybierz temat. To jest dobre pytanie. Myślę, że zrobimy sobie gierkę strategię fantasy. Brzmi jak plan. Zobaczcie, jak PC wystrzelił do góry. Ha, no dobra, robimy gierkę w takim razie na peceta. Wybieramy silnik Red A. Gra numer 20. Jak byśmy ją nazwali? Shit Hammer. Niech się nazywa Shithammer. Dalej. Ciabum, grafika 3D V1. Rozpoczynamy produkcję. A, to nam pracownik dorzucił, ale na dzień dobry dwa błędy, nie? <laughs> To niezły pracownik. Okej, zróbmy w ten oto sposób. Myślę, że będzie okej. Liniowa fabuła, jakieś tam proste scenki przerywnikowe. Tylko z drugiej strony, czy w... No dobrze, zostawmy to. Zostawmy to na razie jak jest. Rudy, nie drap się po głowie.
Masz tutaj, prawda, dorzucać punkciorów i to dużo, dużo punkciorów. Ej, no ładnie to wygląda, nie? Dialogi sobie odpuścimy, niepotrzebne są lepsze. W ten oto sposób. Super, okej. Ciach, ciach. Zabić golema coś tam zarabia. No, jesteśmy troszeczkę na minusie, jakby nie patrzeć, nie? Ale jakieś tam pieniążki wpadają. No to jest okej. Czyli to jest ok. Projekt świata jest nieważny. Najważniejsza jest grafika i drugą najważniejszą rzeczą jest dźwięk. Otwarty świat wyłączymy, dźwięki monofoniczne, ciach. No i trzeba pomyśleć nad stworzeniem nowego silnika. I to tak w sumie na jednej nodze, nie? Ta gierka zarobiła nam milion. Czyli więcej chyba strat przyniosła niż zysków, nie? Za 2 miesiące Super Test zostanie wycofana ze sprzedaży. Niedobrze, niedobrze. Okej, podorzucajcie tutaj kilka punkciorów. Ciachu, ciachu, rachu, ciachu. Elegancja, Francja. No i co? No i chyba kończymy, nie? No nam tutaj już hypik spada. Tak, zakończmy to. Ciach, nowy rekord technologiczny. Kolejne poziomy. Wydajemy grę. Ze względu na... O matko, wzrost płacy. Niedobrze. Niedobrze. Nowy projekt badawczy Easter Eggi. O, no i mamy grafika 3D V1. To na dzień dobry. To zbadasz, ziomeczku, na dzień dobry. I teraz tak, drzewko dialogów, myślę, że ty zbadasz. Ty oczywiście stworzysz raport o gierce. Pierwsze recenzje Shithammera. Siódemeczka, piękna. Kolejna. Fantasy strategia, wspaniałe połączenie. Widać potencjał, ale myślę, że... O, jakaś ósemeczka nawet wpadła. Konkretny szpil. No i elegancko.
No i elegancko. Dobrze, myślę, że ty sobie, ziomeczku, pójdziesz na urlop. Tutaj Shithammer nam trochę zarabia. Elegancja Francja. Oni tutaj, chłopaki, sobie, prawda, pobadają. I teraz pytanie, myślę, że nieliniową fabułę. Tak, rób nieliniową fabułę, ziomeczku. Okej, mamy dwóch dostępnych, jakieś zleconko, pachnijmy to. 5 tygodni na to mamy, to ten nawet z urlopu zdąży wrócić, nie? Raport o grze. To świetne połączenie, silnik w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. No i wydawca, gra spełniła nasze oczekiwania. I to najważniejsze, nie? Okej. Trzasnęliśmy sobie tutaj parę tych, ale myślę, że na tym nie zakończymy. Chcemy trochę punktów badań, do 15 dobić. Fajnie by było, gdybyśmy dali radę to zrobić właśnie korzystając z naszej, no z tych, prawda, zleceń, nie? Ale, moi drodzy, mam nadzieję, że wam ten odcinek się podobał. Jeżeli tak, wiecie co macie robić. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!